Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj zapraszam na kolejną mega pakę narzędzi marki Parkside z 3-letnią gwarancją oczywiście, bo to są narzędzia zielone. Dzisiaj będziemy mieć fajne rzeczy, nowości. Tutaj mamy nie tylko w Lidlu, bo w Kauflandzie również. Tutaj mamy różnego rodzaju akcesoria malarskie. To za chwilkę przedstawię, jakie tutaj mamy, jaka była tu możliwość zakupu tego. Następnie będziemy mieć takie tasiemki. To są tasiemki w różnych kolorach. Mamy czerwony, żółty, niebieski, zielony. To są tasiemki na rzep. I takie tasiemki są bardzo przydatne, dlatego że wielorazowego użytku. Mamy jeszcze tutaj takie przejście, że możemy zacisnąć sobie taką tasiemkę, tak jak trytytkę. Tylko różnica jest taka, że po prostu sklejamy sobie to. Jest mocne połączenie. Szybko rozpinamy. Możemy zaznaczać sobie różnego rodzaju przewody elektryczne. Takimi tasiemkami spinać ze sobą kilka przewodów. Zaraz sprawdzimy, jak to można spiąć i czy to będzie wytrzymałe. Także mogę sobie teraz ładnie to złożyć i zastosujemy tą tasiemkę. Najlepsze jest to w tym, że łatwo ją po prostu można zdemontować bez niszczenia jej. O, i mamy fajnie spięte. Nie będzie nam to się plątać ani gonić. I to samo z tymi przewodami. No i już mamy elegancko. Odpinamy momentalnie, wysuwamy i możemy rozpiąć przewody. No w sumie tutaj mamy po 5 sztuk, 20 razy 300 mm. Nie nadają się do prania, tak to przynajmniej piszę. No i wszędzie to możemy zastosować. Czy nawet jakieś spinanie w ogrodzie jakichś roślin, żeby na przykład nie złamały nam się. Bardzo fajne tasiemeczki.
Dodatkowo tutaj mamy inną tasiemkę. Taką tasiemkę na krążku, możemy sobie ją obcinać i to również możemy po prostu używać w dowolny sposób. Możemy obciąć sobie ile potrzebujemy. No i również mamy bardzo mocne połączenie. Jeżeli chodzi o tą tasiemkę, to jest 15 metrów razy 12,5 mm. No to takie mamy fajne tasiemeczki w tej mega paczce. Wyglądają bardzo solidnie. Możemy sobie również to gdzieś wszyć i mieć takie dodatkowe jakby zapięcie. No, wszystko możemy z tym zrobić po prostu. Następnie przedstawię Wam te akcesoria malarskie. Dodam tylko tyle. Kupując dwa takie elementy, dostaliśmy dwa gratis. I ja tych elementów tutaj mam. To było razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, te wałeczki 8, 9 i 10. 10 elementów. Jeżeli wziąłem 5, to 5 miałem gratis. Czyli za 5 elementów po 5 zł, czyli 25 zł. Drugie 25 zł, czyli tych elementów 5 miałem gratis. Taka była zasada w Kauflandzie i chyba jest dalej. Akcesoria malarskie. Takie gąbeczki. Jeszcze jeden. No i to się nazywają pędzle takie gąbkowe, piankowe. Następnie tutaj mieliśmy, to już rozpakowałem, takie szczoteczki. Tu jest z tworzywa, a te są metalowe. Takie zawsze coś się przyda. Następnie mamy coś takiego. To jest taki zestaw do mocowania wkładów. Czyli mamy takie wkłady, te silikony, te puszki różne. Wkładamy tutaj, tu mamy otwór i wyciskamy sobie pistoletem. I tu mamy taką szeroką łopatkę, to jest gumowe. I robimy sobie fugę ładną od razu.
No, wykorzystamy to w pewnych sytuacjach, także zobaczymy, jak to będzie działało. Ale na razie taka ciekawostka, że takie coś jest. Następnie mamy takie oto urządzenie, przyrząd. Wygląda jak grzebień, można się uczesać, ale to tylko tak w przenośni. Tu mamy rączkę, a to mamy po prostu do wałków, do wyciskania farby z wałka, żeby go po prostu użyć ponownie, a nie kupować za każdym razem przy malowaniu. Dobre do czyszczenia po prostu wałeczków. Do wyciskania farby to mamy tutaj taką kratkę, która też jest osobno zakupiona. Taka mniejsza ta krateczka, możemy do puszki ją wsadzić. I tutaj wyrównujemy sobie na wałku, jak mamy za dużo farby, i ładnie rozprowadzamy po prostu na wałku farbę przy pomocy takiej krateczki. Czyli takie to mamy akcesoria. Tutaj jeszcze mieliśmy w zestawie uchwyt do takich wałeczków gąbkowych, piankowych. Takie mniejsze. Tu mamy 3 sztuki. Dodatkowo komplet szpachelek plastikowych. Takie szpachelki to wiadomo, do czego nam się przydadzą. Możemy nawet użyć przy szpachlowaniu tam w samochodzie. Nawalimy szpachli, zatkamy dziury. A jeszcze mamy fajną rzecz. Nieraz szukamy patyczków jakichś, a to służy nam do mieszania farby. Dwa elementy w zestawie. Fajne otwory są tutaj. Farba jakby przemieszcza się na drugą stronę. No i też powoduje takie mieszanie. Dodatkowo taka tacka na nasze wałeczki. I jeszcze jedna rzecz, taka ciekawostka. No jeżeli ktoś może, to napiszcie mi, do czego to może służyć.
Jacyś specjaliści, znawcy pewnie się znają, wiedzą, o co chodzi. Mi to nigdy nie było takie coś potrzebne, ale z ciekawości zakupiłem, bo może to jest dobra rzecz. I tutaj będziemy mieć bardzo ciekawe rzeczy. Takie nożyki, małe dłutka do różnych precyzyjnych, różnych rzeźbień, majsterkowania. W takiej drewnianej walizeczce na zawiaskach metalowych. Kompernas. Tutaj mamy 12 sztuk takich nożyków. Uchwyty drewniane. Ładnie to wykonane. Zaraz zobaczymy, jakie mamy tutaj ostrza. Teraz możemy przyjrzeć się z bliska, jakie mamy rodzaje tych ostrzy. I tutaj mamy jeszcze taki pod kątem prostym, takie dłutko małe. Wyglądają na bardzo ostre. No i myślę, że takie dłutka mogą się nam przydać nie tylko przy jakimś drobnym majsterkowaniu, rzeźbieniu, również przy jakiejś małej tokareczce. To one może też spełnią swoje zadanie. Bo tutaj będziemy mieć kolejne narzędzie. Powiem Wam tak, że jeżeli chodzi o te dłuta, bo to też są dłuta, to na obrazku to wyglądało, że to jest takie malutkie, małe takie. A w sklepie normalnie po wyjęciu no to są dosyć długie te dłuta, no już do takiego toczenia na takiej większej tokarce. Ładnie zrobione uchwyty drewniane. Te dłuta mierzą sobie około 35 cm razem z ostrzem. Samo ostrze ma około 12 cm. Takie dosyć grube, solidne, bo to już jest przeznaczone specjalnie do tokarki, do toczenia. Drugie dłuto to mamy takie szersze już. Teraz mamy kolejne dłuta. Wszystkie mają zaślepki, żeby się po prostu przy transporcie nie zranić, nie skaleczyć.
Grubość dokładnie 5,25 mm. To jest cieńsze, to szersze 4,30 mm, 4,65 mm. Każde dłuto ma inną grubość. Ale to jest wszystko zależne od tego, co będziemy robić, toczyć. A to dłutko ma dokładnie 5 mm. Czyli najgrubsze jest to dłuto. No i tak to wygląda. Tak wyglądają te narzędzia. I jeszcze takie narzędzie będziemy mieć w tej mega paczce. Sezon jesienny. I zobaczcie, za około 24 zł mamy takie grabki do liści, do jakiejś trawy suchej. Jeszcze mamy taki drążek teleskopowy. Możemy mieć takie krótkie grabki i w zależności od naszego wzrostu zobaczcie, jak możemy bardzo sobie wydłużyć. Również tutaj mamy te ząbki, które sobie tutaj rozszerzamy też dowolnie, jak potrzebujemy. Nie zawsze będziemy potrzebować tak szeroko i po prostu tutaj zwężamy i zaciskamy. Długość, jaką możemy regulować, to jest od 82 do 160, a szerokość od 19 do 54 cm i 3 lata gwarancji. Fajnie to dosyć solidnie wygląda. No i za 25 zł około, no to mamy naprawdę solidne narzędzie do ogrodu. Także dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć. Takie dzisiaj w mega paczce ciekawe narzędzia marki Parkside. Te dłutka są naprawdę fajne i można sobie rzeźbić, majsterkować, jak tylko kto potrafi, jak kto może, jak kto umie. To siemanko, cześć i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Hejka!